Ruszył kolejny etap przebudowy Alei Piłsudskiego w Nowym Sączu. W poniedziałek 22 sierpnia rozpoczęły się prace remontowe od wiaduktu w rejonie ulicy Kamiennej do skrzyżowania z ulicą Nawojowską. Warto pomyśleć o objazdach, ponieważ w tych miejscach obowiązuje zmiana organizacji ruchu. Wyłączona z użytkowania została jezdnia Alei Piłsudskiego prowadząca od ulicy Kamiennej w kierunku Nawojowskiej. Jezdnia od strony osiedla Zawada do centrum Nowego Sącza jest natomiast drogą dwujezdniową. W ramach inwestycji powstaną też dwa nowe ronda.
Przede wszystkim pełna kompleksowość i poprawienie bezpieczeństwa. Nowa nawierzchnia to jest oczywista sprawa, ale również zatoki, również przejścia dla pieszych, oświetlenie, ścieżki rowerowe, no i przede wszystkim nareszcie ułatwienie w połączeniu ulicy Nawojowskiej z ulicą Piłsudskiego, wyjazdem w kierunku Krynicy, a także kompleksowe rozwiązanie komunikacyjne na styku Bolesława Prusa, Kamiennej i Piłsudskiego.
Rondo pierwsze powstanie na skrzyżowaniu Alei Piłsudskiego z ulicą Nawojowską. Ułatwi ono przejazd w kierunku Krynicy Zdrój. Drugie rondo powstanie u zbiegu alei z ulicami Kamienną i Prusa. Będzie to tak zwane rondo turbinowe, na którym pasy ruchu są oddzielone od siebie wysepką lub rodzajem krawężnika. Na takim rondzie nie ma możliwości zmiany pasa ruchu. Kierujący musi zająć odpowiednie miejsce jeszcze przed wjazdem na skrzyżowanie. Rondo turbinowe, jak twierdzą fachowcy, są bezpieczne i niemal bezkolizyjne. Prace przy budowie obu rond będą prowadzone jednocześnie. Na zakończenie prac, których łączny koszt wynosi nieco ponad 12,5 miliona złotych, wykonawcy mają czas zaledwie do końca bieżącego roku.
Planowane zakończenie jeszcze w tym roku. Mam nadzieję, że przed Sylwestrem będziemy mogli się cieszyć nowym rozwiązaniem komunikacyjnym. Bardzo proszę o cierpliwość, przepraszamy za utrudnienia, ale naprawdę, szanowni państwo, budujemy dla was.